Otwieramy nagrodę od Sephory, a część z tych kosmetyków powędruje do Was. Ja nawet nie wiem, co tutaj jest. Mamy wielką kosmetyczkę. Jest tutaj bardzo dużo rzeczy. Olejek do twarzy, jakiś serum, serum z witaminą C, trzy takie kosmetyki, Pink Drink, Autocorrect, żel do twarzy. Na pewno coś z niej powędruje do Was. Następnie mamy kolejną kosmetyczkę z Good Hair Day. Myślę, że stąd też na pewno coś będzie dla Was. Mamy taką mega ładną spineczkę, ładna taka syrenkowa i termoochrona. Zestaw z Sol de Janeiro. Ej, ja słyszałam, że ta mgiełka przyciąga pająki. Nikas powiedział, że chce te. Mamy perfumy z Toma Forda. Zestaw z Ritualsa. Widziałam ten zestaw i podobno jest mega super. Espresso. Jeżeli to są płatki pod oczy. Tak, to są te zielone płatki. Maskę. Shine and Care Water. Mus do ciała. To jest kultowe serduszko od Charlotte. Ja tak na nie czekałam, bo w ogóle tutaj w tym zestawie są same nowości. Jezu, ja kocham Charlotte. Kto mnie zna, wie, że jestem największą fanką Charlotte. To jest tak przepiękne. Jeżeli oglądałyście, a na pewno oglądałyście Barbie i Diamentowy Pałac, to serduszko. To jest jak z Barbie. Nude Baby od Nabla Cosmetic. Te błyski. Fenty Beauty. Ej, mega ładne. Tarte. Setting Spray. Hialuron i niacinamide. Serum. Lasting Glow. To jest chyba jakiś krem. Kremik do twarzy. Kwasem hialuronowym. Przypominam, że bardzo dużo z tych rzeczy będzie do wygrania, także zostańcie dalej, bo na końcu powiem co i jak. Dużo tych kosmetyków zostało. Laneige, ej, to chyba są te nowe tinty. Czekoladowy, a drugi mamy brzoskwiniowy. Fenty Hair, stylizator. Serum z Laneige. Mega śliczne. Matko, ej, dużo jest tych. Charlotte! Znowu jest to serduszko. Ona tutaj ma takie przebite serca. Gloss Bomb od Fenty Beauty w kolorze Riri. Mega śliczny. Ole Henriksen, bardzo lubię jej kremy. To jest też balsamik do ust. Tak świeżo i to tak samo pachnie. Mamy od Rem Beauty taki cień do powiek. Na jakieś festiwale, na jakieś koncerty. Benefit! Maskara z Benefitu. Może polecić do Was. Mamy jakiś serum. O, Lady Gaga. To jest też do ust. Widzę markę Kosas. To jest w ogóle nowa. O, Rare Beauty. O, śliczny. Mamy dwa róże z nowej marki Kosas. Jestem mega ciekawa niej. Jeden zostaje u mnie, drugi idzie do Was. Masełko do usuwania makijażu. Jakiś czarny zestaw mi się trafił. Maskara Rockstar. Tu mamy tutaj ten czterokolorowy puder z Givenchy. Tutaj są te cztery. Glitter cień z Sephory. Mamy w ogóle żel po goleniu. O, tu mamy jakieś perfumiki. Okej, no to tego nie mamy już w rozdaniu. Z Make Up Forever mamy puder. Jejku, jak bardzo dużo jest róży. Patrzcie, kolejny róż. Too Faced, moje ulubione tusze. I nawet teraz mam na sobie. Z Erborian mamy kremik pod oczy. Wyczuwam ręką Natasha Denona. Cały czas używałam ten cień na kąciki do oczu, teraz mam inny. I każdy się pytał, co to jest za cień. To jest dokładnie ten cień. Bardzo